Radomiakowi kibicuje Platinum Fitness. Radom, ulica Biznesowa osiem.
Sportowym emocjom smaku nadaje Max Premium Burgers.
Witam Państwa na konferencji po meczu Widzew Łódź Radomiak Radom. W spotkaniu siedemnastej kolejki P K O Bank Polski Ekstraklasy lepsi okazali się goście. Z nami jest trener drużyny przeciwnej Maciej Kędziorek. Dobry wieczór, trenerze.
Dobry wieczór Państwu.
Na początek poproszę o komentarz do tego spotkania.
Zacznę może trochę nietypowo, bo chciałem wyróżnić największych bohaterów dzisiejszego dnia, a uważam, że była to ta grupa osób odpowiedzialna za reanimację kibica, która, która nastąpiła chyba w dwudziestej minucie, z tego co pamiętam. To jest ważna rzecz i to jest prawdziwe bohaterstwo, nie, nie to, że wygraliśmy trzy zero, czy tam to, co tu się działo, bo to jest życie prawdziwe i, i jakby piłka schodzi na drugi plan i wielki szacunek od całego naszego klubu, od Radomiaka dla tych osób, które zadziałały w taki fantastyczny sposób i pomogły kibicowi dojść, z tego co wiem, do, do zdrowia. Także to jest główny bohater, to są główni bohaterowie dzisiejszego wieczoru. Co do samego meczu, to przyjechaliśmy tutaj z konkretnym planem. Uważam, że Widzew to jest zespół powtarzalny, co jest atutem, bo to jest zespół, który gra w piłkę w określony sposób. Trener Myśliwiec przyjął bardzo ambitny sposób grania. Tydzień temu w Poznaniu pokazał, jak, jak mogą być groźni i skuteczni. Dlatego też chcieliśmy się temu przeciwstawić. Chcieliśmy trochę bardziej czasami grać w piłkę, częściej zmieniać stronę, ale przez to, trochę przez warunki pogodowe, może trochę przez to też, że, że nie do końca, że, że no nie, zabrakło nam pewnych mechanizmów, nad którymi automatyzmów, nad którymi pracujemy. Nie zawsze to wychodziło, ale na pewno będziemy chcieli w kolejnych meczach grać w piłkę, będziemy chcieli, będziemy chcieli większe akcenty ofensywne, więcej postawić na akcenty ofensywne. E, Przy okazji chciałem podziękować mojemu sztabowi, bo to oni dzisiaj zasłużyli na zwycięstwo. Ja pracuję z zespołem od piątku. E, Praktycznie nie miałem wcześniej, wcześniej coś tam konsultowałem, ale, ale, ale to chłop, moi asystenci prowadzili zespół w tym tygodniu. Również sztab organizacyjny, bo, bo tutaj wszystko było perfekcyjnie zorganizowane w tym, w tym czasie. No i, no i dziękuję również naszym kibicom, stałem niedaleko ich sektora. Cała druga połowa, nie wiem, czy na chwilę przestali dopingować, naprawdę szacunek, bardzo przyjemnie się, się pracuje w takich warunkach.
Dziękuję, trenerze. Pora na pytania. Tradycyjnie przypomnę o tym, żeby przed zadaniem podać nazwę redakcji. Maciek, proszę rozpocznij.
Maciej Winczewski, Radio Widzew. Po pierwsze, niestety gratulacje z okazji udanego debiutu. Gratulacje za, za ten początek pana wypowiedzi, bo, bo, bo to też pokazuje klasę. Natomiast e, chciałem zapytać, e, słynie pan z, z tych stałych fragmentów gry, tak? Gdzie, gdzie w pierwszym sezonie Rakowa to pan za to odpowiadał. Tego się chyba mocno spodziewaliśmy i, i, i baliśmy. Okazało się, że to, że to kontrą. Łatwo było zaskoczyć Widzew?
Ze stałych fragmentów. Nie strzeliliśmy bramki, więc, więc, więc no, okazuje się, że nie było łatwo. <clears throat> Natomiast co do stałych fragmentów, już dzisiaj o tym mówiłem, mam od tego lepszych specjalistów niż ja w swoim sztabie i to oni będą teraz za to odpowiedzialni, więc, więc nie chciałbym też, żeby jeżeli coś będzie dobrego, żeby to szło na moje konto, bo ja już nie jestem za to odpowiedzialny. Tak jak powiedziałem, mam, mam, mam świetnych fachowców i to oni będą teraz za to odpowiedzialni. Nie było łatwo. Widzew jest dobrze, dobrze zorganizowanym zespołem, nie tylko jeśli chodzi o stałe fragmenty, ogólnie to, co mówiłem wcześniej, jeśli chodzi o organizację gry, także, także po, postaramy się jako Radomiak, żeby w następnych meczach to byśmy, żebyśmy byli w tym elemencie bardziej skuteczni.
Traktuje to pan, to, to dzisiejsze zwycięstwo troszkę w kategoriach takiego rewanżu za to, co stało się przed, przed tygodniem, bo to też taka nietypowa sytuacja, że tydzień po tygodniu miał pan okazję mierzyć się z Widzewem wcześniej jako asystent, teraz już jako pierwszy trener. Dziękuję.
No, śmiałem się dzisiaj z Andrzejem Kasprzakiem, że mam nadzieję, że za tydzień się już nie spotkamy, że już dwa tygodnie z rzędu się widzimy, że to już jest koniec. Natomiast mówiąc tak poważnie, absolutnie tego tak nie traktuję, a traktuję to jako mecz Radomiak kontra, kontra Widzew i tylko na tym się skupiam i tylko na, to jest tylko dla mnie w tym momencie ważne.
Proszę.
Dobry wieczór, panie trenerze. Bartłomiej Jędrzejczak, Futbolowa Rebelia kropka com. Panie trenerze, ponieważ nie byłem obecny na wczorajszej konferencji, na której został pan przedstawiony jako trener Radomiaka, to chciałbym z tego miejsca pogratulować panu nowej pracy i życzyć wszystkiego dobrego w tej sytuacji, kiedy zaczyna pan pracę jako na własny dorobek na szczeblu centralnym, to przede wszystkim. No a jeśli chodzi o sam mecz, to, to jaki był plan taktyczny na ten mecz, bo było to prowadzenie dwa do zera, wydawało się początek drugiej połowy Widzew dość mocno ruszył do przodu i czy, czy zmusił was do tego, czy po prostu mając w perspektywie to, to dwa zero na wyjeździe po prostu zaczęliście momentami tak głęboko bronić?
Dziękuję bardzo za miłe słowa. Chętnie bym opowiedział cały nasz plan taktyczny, ale myślę, że, że nie macie tyle czasu. <clears throat> Natomiast tak jak powiedziałem wcześniej, chciałem wykorzystać to, co Widzew, mocne i słabe strony Widzewa. Widzew broni w sposób określony, stara się grać strefowo, zamyka sektory najbliższe, otwiera, otwiera sektory dalsze i chcieliśmy to wykorzystać, chcieliśmy zmieniać często stronę przez różne sposoby, różnym, różnymi sektorami, różnymi miejscami <clears throat> i taki był plan. Absolutnie nie mieliśmy zamiaru się cofnąć i absolutnie nawet w przerwie pierwsze moje słowa to były takie, że teraz jest presja na Widzewie, ale my nie możemy się za nisko cofnąć, musimy cały czas dążyć do tego, żeby nie dać się zamknąć, żeby wychodzić wyżej. Więc, więc wiadomo, że, że absolutnie nie jestem zwolennikiem tego, takiego murowania, takiej gry w piłkę, jak miejscami miała miejsce, ale też jestem zwolennikiem pragmatyzmu i czasami trzeba też zagrać w ten sposób, żeby to przyniosło efekty. Natomiast, natomiast też, tak jak powiedziałem, no, bliższa mi jest filozofia zdecydowanie gry w piłkę.
Mówił pan na wczorajszej konferencji prasowej, że na efekty pana pracy też trzeba będzie trochę poczekać, że, że to nie jest tak z dnia na dzień. Natomiast no, chyba to była trochę kurtuazja, bo dzisiaj Radomiak wyglądał jak, jak zespół, który, w który tchnął pan zupełnie nowe życie.
No, tak jak powiedziałem wcześniej, to jest zasługa moich asystentów, którzy wykonali kawał świetnej, <clears throat> świetnej roboty w tym tygodniu. Ja chciałbym, żebyśmy za jakiś czas, tak jak teraz możemy mówić o Widzewie, który gra w sposób określony i charakterystyczny, chciałbym też, żeby za jakiś czas można było tak mówić o moim zespole, że to jest Radomiak, który gra tak, tak i tak, tak w ataku, tak w obronie. Do tego będę dążył i mam nadzieję, że to będzie efektowne i efektywne.
Dziękuję.
Bardzo proszę, tam Krzysiek Sędzicki.
Krzysztof Sędzicki, Wirtualna Polska. Panie trenerze, właśnie pytanie trochę wiążące się z tym, co było przed chwilą, ale tak powiedzmy. Co pan zdążył zrobić przez te kilka dni? Jak wyglądały te w ogóle zajęcia? Jak pan wszedł, rozmawiał pan więcej z piłkarzami? Właśnie no, stałe fragmenty, to już było mówione, ale chodzi o to, że, że no, jakąś część pracy przez te chociażby trzy dni pan wykonał.
Tak jak powiedziałem, jeszcze raz powtórzę, przy pomocy sztabu i dzięki mojemu sztabowi myślę, że udało nam się zdiagnozować rzeczy, które trzeba skupić się na tych, na zasadzie Pareto, czyli tych dwudziestu procentach, które mają wpływ na osiemdziesiąt procent i te rzeczy, i te, na te rzeczy poprawić, te rzeczy, te, te rzeczy trochę zmienić i zarówno pod kątem organizacji gry, i zarówno organizacji życia i mentalności naszego zespołu. Było mało, bardzo mało czasu, więc musieliśmy być mega trafić w to, co, w to, co chcemy, w te, zidentyfikować te rzeczy, które, na których nam zależało. Do tego myślę, że, że, że analiza, bo, bo gdzieś tam to wszystko, o czym sobie mówiliśmy, było w miarę, w miarę spójne z tym, co zobaczyliśmy dzisiaj, dzisiaj na boisku. Także, także mówię, no to spokojnie, to dopiero były, to, były, to jest jeden mecz, dwa dni. Wiem, ile pracy jeszcze jest przed nami, wiem, ile jeszcze, ile nas czeka jeszcze wyzwań, ale krok po kroku staramy się gdzieś tam pracować, staramy się pracować, staramy się identyfikować te problemy i to wszystko układać tak, jak to powinno, powinno wyglądać, jeśli chodzi o organizację gry, organizację zespołu i wiele, wiele innych, innych tematów.
Czy mamy kolejne pytania? Jeśli nie, to bardzo dziękuję trenerze za
Dziękuję Państwu bardzo.
Pierwsza kluczowa rzecz to życzenia, serdeczne życzenia zdrowia dla naszego kibica. A propos, no, dostaliśmy informację bieżąco, że już jest lepiej niż było na pewno i dużo zdrówka i trzymamy kciuki za powrót do zdrowia.
Ja mam informację z pierwszej ręki, jeśli można. Został wybudzony w karetce, jest ok.
Super. Zdrówka, jeszcze raz zdrówka. A co do meczu, to oczywiście przyjmujesz trójkę u siebie i i wiele myśli masz w głowie od razu. Ja mam oczywiście wiele myśli w głowie a propos samego przebiegu, a jak tak się odetnę od wyniku, odetnę się od emocji, które się kotłują, to, to się zaczynam zastanawiać, jak tę piłkę jeszcze lepiej rozumieć, ale słowo, które mam w głowie, to jest momentum. I zastanawiam się, jak ja jeszcze lepiej mogę przygotować zespół na taki przebieg wydarzeń, obraz wydarzeń, bo wydawało się, że w tych no, nieoptymalnych warunkach do grania w piłkę yy, robiliśmy wszystko nieźle, pomimo tego, że przeciwnik miał swój pomysł bardzo zbliżony do tego, żeby nie powiedzieć taki sam jak nasz ostatni przeciwnik Lech Poznań, do ominięcia naszego pressingu, co wychodziło bardzo rzadko. To pod kątem merytorycznym tutaj nie mogę mieć uwag do moich piłkarzy, podobnie do ataków pozycyjnych, gdzie staraliśmy się dążyć do wykreowania dobrych sytuacji, ale zabrakło mi w tym pasji, takiej puszczenia lejców fantazji i, i emocji takich pozytywnych, które powodują, że idziemy, że gramy po swojemu i że idziemy do przodu. I tutaj mam oczywiście <laughs> największy żal do siebie, bo jako challenge, jeżeli mogę tak powiedzieć, po ostatnim meczu i po tej takiej niemałej euforii wynikającej z naszego ostatniego dobrego wystąpienia i rezultatu, chciałem tak trochę w odprawie przedmeczowej stonować nastroje i, i odwrócić uwagę od tego wszystkiego, co się wydarzyło i dać challenge moim piłkarzom, czego nigdy nie robię. Zagrajmy na zero z tyłu. I być może to było takie kluczowe, że my, chcąc pójść krok dalej, czyli zagrać dobrze ofensywnie, ja zwróciłem uwagę i najmocniejszy przekaz był na to, że dawno nie zagraliśmy z tyłu na zero, bo traciliśmy jakieś takie bramki nie do końca, nie do końca powiedzmy hmm, takie, którym mogliśmy jeszcze zapobiec po prostu. I tutaj mam żal, bo miałem poczucie, że w pierwszej połowie, o ile taktycznie, merytorycznie było ok, to być może tego zabrakło moim piłkarzom, takiego pójścia wa-bank i, i zdobycia bramki, bo to było ważniejsze niż niestracenie, jak się okazuje, bo y, nawet te bramki, które straciliśmy, jak sobie jeszcze raz, czego co rzadko robię, obejrzałem teraz na szybko, to dobry pressing, dobry odbiór, w drugie tempo wybicie długiej piłki, gdzieś ona spada w środek, gdzie my jesteśmy bliżej do piłki, jesteśmy w pół drogi, takie zawahanie, moment zawahania i braku pewności. I o ile dobrze liczę, to przeciwnik stworzył cztery sytuacje, z czego ma trzy gole. I to jest też dla mnie zastanawiające, jak jeszcze, podkreślę jeszcze raz, jak lepiej przygotować zespół do tego, żeby takie momentum, jakie mieliśmy, bo pomimo tych przerywników niezależnych, powiedzmy w pierwszej połowie, No to myślę, że niewiele zwiastowało, że to się skończy tak źle. A trzecia bramka w sumie to już yy, rozumiem moich piłkarzy, chcieli pójść do przodu, chcieli pójść wa-bank. Czy to przed zmianami, bo od razu weszliśmy w pięć minut, mieliśmy dwie dogodne sytuacje. Później kolejne próby naporu, gdzie też traciliśmy odrobinę cierpliwości i, i parę, parę dośrodkowań mogło, mogliśmy po prostu się powstrzymać od nich. I ta bramka trzecia to już był chyba gwóźdź do naszej trumny, jeżeli chodzi o ten mecz, ale najważniejsza rzecz, oprócz tego, że musimy trzymać momentu, musimy wykorzystać momentu, musimy stworzyć klarowną sytuację i ją wykorzystać, to najważniejsze jest to, że mam kolejną okazję do, do pracy z piłkarzami i poznać ich w trudniejszym momencie, w trudniejszym momencie w tym sensie wyniku. A dobra okazja do, do rewanżu, mam nadzieję, że pojawi się już niebawem w Mielcu. Dziękuję.
Radomiakowi kibicuje Platinum Fitness. Radom, ulica Biznesowa osiem.
Sportowym emocjom smaku nadaje Max Premium Burgers.